Jakob Nielsen, jeden z ojców założycieli tego, czym się właściwie dzisiaj zajmujemy, postanowił rozprawić się... Nie. Postanowił 10 błędów, które są dzisiejszych stron internetowych.
Potępić okropnych plagą
Bardzo agresywnie jak na swój wiek, co ogromnie szanuję i przybijam pionę. Nie przelecimy dzisiaj całej dyszki. <laughs> Zachęcam do obejrzenia materiału źródłowego, link oczywiście jest w opisie. No i postanowiłem porozmawiać o tym sobie troszkę z wami, ponieważ nie ma tam konkretnych przykładów ani sposobów radzenia sobie z tymi błędami, co ja postanowiłem zmienić. Mobilne patenty na te większe sprzęty. Kiedyś desktopowe designy były ściskane na małe, mobilne ekrany. Dzisiaj oczywiście nie dzieje się to już tak często jak 10 lat temu, no ale wciąż zdarza się. Teraz sytuacja się odrobinę odwróciła, chociaż nie tak dosłownie. Mamy wiele stron, które zostały zaprojektowane w myśl zasady mobile first, ale mamy też strony, które zostały zaprojektowane w myśl zasady from first to last, czyli po prostu nie mają dedykowanej wersji desktopowej. Takim przykładem jeszcze do niedawna było OnlyFans, kolega mi powiedział. Obecnie OnlyFans wygląda trochę jak podróba Twittera wymieszana z Instagramem i nie wygląda to jakoś wybitnie dobrze na desktopie, ale jeszcze w zeszłym roku można było zobaczyć po prostu mobilną stronkę, która została rozciągnięta na boki, gigantyczne przyciski i tak dalej, i tak dalej. Pan Nielsen zwraca też uwagę na wszędobylskość tak zwanego hamburger menu, zupełnie zbędny na desktopowej wersji strony i dodatkowo dokładający jeden krok na ścieżce użytkownika. Ludzie w NNgroup postanowili przeprowadzić badanie, które wykazało, że rzekomo, kiedy taki hamburger pojawia się na desktopie, to menu jest używane znacznie rzadziej, więc jeśli zależy wam na tym, żeby nawigacja na waszej stronie była używana, no to wypadałoby ją pokazywać, a nie chować za wygodnym hamburgerem. Warto zobaczyć stronę Apple, która ma aż 10 pozycji tekstowych w menu i wszystkie widać u góry bez żadnego hamburgera, no przynajmniej na komputerze. Wiem, że schowanie menu do wygodnej szuflady jest bardzo wygodne i estetyczne, dodaje uroku, przestrzeni i tego minimalistycznego sznytu, który mówi: mamy styl. Ale czy naprawdę chcemy żyć w partnerstwie z przepiękną osobą, której nie możemy złapać za pupę z łatwością? Ikony bez labelek sprawią, że twoja strona jest jak berek. To nie jest problem wyłącznie stron, powiedziałbym, że interfejsów w ogóle. Tak, są takie ikony, które są jasne i klarowne niczym masło klarowane. Spójrzmy choćby na stronę Apple. Na górze mamy lupę, czyli wyszukiwarkę, a obok mamy... no właśnie, co mamy obok? Czy to jest głowa ludzika Lego bez narysowanego uśmiechu? Otóż nie. To jest torba. Nawet nie koszyk, którym posługuje się cały świat, cały e-commerce mówi o koszyku, zawsze o koszyku. To jest torba. Pomyślisz sobie, no dobra, ale Instagram ma całą masę ikon na dole i mają ikony na górze i jakoś ludzie sobie z tym radzą. Wiedzą, że jeśli chcą wejść w powiadomienia, to muszą kliknąć, dotknąć serduszko. No właśnie, tutaj powiadomienia są pod serduszkiem, a na Facebooku są pod dzwonkiem, na YouTubie też są pod dzwonkiem.
Swoją drogą, przypierdol w dzwoneczek i pamiętaj o subskrypcji kanału. Oczywiście, że ikony bez labelek wydają się nam być o wiele bardziej estetyczne i też oczywiste, że wydają nam się być oczywiste, no bo przecież każdy wie, co oznacza to, co my wiemy, co oznacza. Nie jest tak. Spójrzmy na przykład na te ikony u dołu ekranu nowej karty w przeglądarce Brave. Coś, co wygląda jak filtry, jest podpisane Customize, a obok jest koło zębate, które już nie jest podpisane, nie ma nawet żadnego tooltipa po najechaniu. To jeśli po lewej miałem ustawienia tego ekranu, to to są ustawienia czego? A tak poza tym to może wcale nie są ustawienia, bo no właśnie, nie jest to podpisane. Ja oczywiście wiem, że to są ustawienia, bo korzystam z tej przeglądarki na co dzień, ale mimo wszystko nie są to jasne rzeczy dla nowego użytkownika. I oczywiście, że się przypierdalam, bo czasami nie ma miejsca na dodanie kolejnego tekstu obok kolejnej ikony i opisanie każdego możliwego przycisku. Chcemy, żeby interfejs miał czym oddychać i żeby było tam trochę pustej przestrzeni. Ale chciałbym, żebyśmy zastanowili się przynajmniej dobre kilka razy, zanim wstawimy gdzieś przycisk z ikoną, która nie jest podpisana. Wolne ładowanie gorsze nawet od małpki w bramie. Nie wszyscy mają świetne połączenie.
Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia.
Czasem ludzie jeżdżą pociągami, mają 2-3 kreski zasięgu, co jest równoznaczne z praktycznie brakiem zasięgu w Polsce. Czasem wystarczy siedzieć po niewłaściwej stronie kawiarni. Nie są to sytuacje ekstremalnie częste, ale przemnożone przez pewną ilość użytkowników dadzą nam solidne liczby, solidną grupę, solidnie wkurwionych osób. Wbrew pozorom prędkość wczytywania strony to jedna z rzeczy, które mają największy wpływ na UX, czyli doświadczenie użytkownika. Tak, dokładnie to, co dla wielu niewyedukowanych pseudospecjalistów oznacza rysowanie strzałek i kwadratów. DevToolsy, o których lubię tak wspominać, mają nawet opcję symulacji różnych spieprzonych sytuacji połączeniowych. Można zobaczyć, jak dana strona ładuje się w sieci, gdzie pakiety są noszone wiadrami. Nie wiem jak teraz, ale kiedyś pracując w biurach Facebooka można było zapisać się na tak zwane 2G Tuesdays. We wtorki połączenie z siecią było ograniczane do prędkości 2G, czyli Edge, żeby móc empatyzować z ludźmi z, no, na przykład krajów trzeciego świata. Dlatego jednym z priorytetów WhatsAppa jest to, żeby działał on przy naprawdę kiepskim połączeniu. I dlatego jest taki popularny. W kontekście stron ogromne znaczenie oczywiście mają grafiki i ich formaty. Tam, gdzie możemy zamiast eksportować obrazki do PNG, spróbujmy wyeksportować je do SVG, który jest dużo lżejszy, jeśli to oczywiście są grafiki wektorowe. Zdjęcia w JPG warto potraktować jakąś sensowną kompresją, jeśli eksportujecie je w Photoshopie. Myślę, że na suwaku jakości 85 powinno dać jakieś satysfakcjonujące rezultaty zarówno w przypadku jakości, jak i wagi tego pliku. Mamy też inne formaty, które się zaczęły ostatnio pojawiać, na przykład WebP. Poczytajcie. Jedna sekunda ładowania to już sporo, no ale ładowanie to jedno. Czasem designer z deweloperem chcą wszystkim udowodnić, co potrafią. I efekt jest oczywiście bardzo fajny, przynajmniej w zamyśle, bo czasami okazuje się, że no ten efekt spowalnia nasz komputer tak bardzo, Że nawet mój całkiem solidnie zbudowany MacBook potrafi się dławić i zamiast tej świetnej animacji pojawia się pokaz slajdów, a MacBook stara się odlecieć gdzieś w inną galaktykę, a przynajmniej takie dźwięki z siebie wydaje. Pomyśl sobie wtedy, co się dzieje z takim marketowym laptopem za jakieś 3000, no a spójrzmy prawdzie w oczy, to są sprzęty, które na rynku konsumenckim dominują. Dobre też są, znaczy dobre w sensie <laughs> złe, są też loading screeny, które są oczywiście bardzo popularne, głównie na stronach, które aspirują do tego, żeby wygrać jak najwięcej nagród na awardsach czy za wybitne CSS-y. No ale mimo wszystko. Pamiętacie epokę Flasha? Wtedy internet był oczywiście jeszcze wolniejszy, nie mówiąc już o takich rzeczach jak internet w telefonie, który praktycznie nie istniał, a strony były <laughs> bardzo, bardzo ciężkie, trzeba było czekać, zanim się wczyta. Chyba nie chcemy wracać do tych czasów, co? Popupy z dupy! Unia w całej swojej wspaniałości postanowiła, że wszystkich zmusi do tego, żeby informowali wchodzących na stronę, że strona korzysta z cookiesów, tak jakbyśmy tego kurwa nie wiedzieli. No ale dobra. Podobno są organizacje, które szukają stron, które zapomniały wstawić informacje o cookiesach i później próbują wyłudzić od nich okup. To jest o tyle śmieszne, że ludzie w adblockach i innych blokerach reklam sami wstawiają sobie reguły, które usuwają te informacje o cookiesach, bo mają je głęboko w dupie. To jest cyrk. Więc jak już pozbędziemy się okienka z cookiesami, to dostaniemy w ryj komunikatem, że może chcielibyśmy subskrybować newsletter. Nie chcemy. Chyba że dają nam 20 zł zniżki od pierwszego zamówienia, prawda? Potem po prawej na dole jest czat, najlepiej taki, który po załadowaniu strony od razu się rozwija i wywala nam jeszcze dźwięk. Bo przecież są tam osoby, które czekają tylko, żeby nam pomóc, ale nie daj Boże, napiszemy do nich, to odpowiedzi dowiemy się... Bóg wie kiedy. Potem jeszcze wyskakuje ankieta, bo przecież chcemy wiedzieć, co sądzisz o doświadczeniu na naszej fantastycznej stronie. A jak wyjedziesz myszkiem poza okno, to już w ogóle dostaniesz kolejne powiadomienie, że hej, nie opuszczaj nas, zapisz się do newslettera, bądźmy w kontakcie, będziemy ci wysyłać informacje, które cię nie interesują. O. No ogólnie jest dramat. Nie bez powodu powstał też taki projekt jak User In Your Face, który próbuje wyśmiewać te wszystkie praktyki i stworzyć jak najbardziej nieużyteczną stronę. I to jest ogólnie smutne, bo my wyśmiewamy te wszystkie praktyki, które gdzieś tam balansują w szarej strefie, a podobno działają. Tylko zastanówmy się, czy chcemy, żeby internet był właśnie takim miejscem, który może i działa i napędza biznesy, ale jednocześnie powoduje, że chcemy sobie wyrywać włosy z głowy. Teraz twoja kolej, żeby dorzucić przykład absolutnie nieużytecznej strony w komentarzu pod tym filmem. Pohejtujmy sobie razem nikczemne decyzje projektanta i zobaczmy, może przyjdzie okazja zrobić kolejną listę. Pamiętaj, żeby dać łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz, to najlepsza metoda wsparcia. Możesz go też wysłać komuś znajomemu i zachęcam do obejrzenia czegoś, czego jeszcze nie widziałeś albo nie widziałaś. Tymczasem ja przesyłam ci buziaki.